Właśnie weszliśmy bardzo długim korowodem, wręcz niekończącym się. Wiele zespołów, wiele grup, delegacje zagraniczne, delegacje krajowe i zaczynamy zabawę. Pogoda sprzyja, przed nami szereg wspaniałych występów, zespoły ludowe, zespoły dziecięce, zespół pieśni i tańca Morawica. Tradycyjnie, tak jak każdego roku, ogłaszamy konkurs na najpiękniejszy wianek. Te najpiękniejsze wianki zostaną oczywiście puszczone na wodę, popłyną sobie i naprawdę wianki są wspaniałe, a myślę, że jury <laughs> będzie miało ogromny problem, który ten wianek jest najpiękniejszy.
Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie, celá delegácia zo Slovenska, pánovi Burasovi. Sme druhýkrát už v Moravici a je to tu veľmi pekne a sme radi, že sme tu.
А, так, сьогодні е, велике свято для
Bardzo im się podoba dzisiejsze święto. To jest święto świętojańskie, jak i na Ukrainie, tak i, i tu świętujemy jednakowo. To jest święto słońca, radości, urodzaju i myślą odrodzenia, że to święto w jakiś sposób odrodzi i naszą Ukrainę. Bardzo nam się tu spodobało. Współpracujemy już przez kilka lat, jesteśmy gminą partnerską. Wczoraj miałyśmy możliwość obejrzeć szkoły, przedszkola. Przedszkola to będą na takim samym równie, jak i na Ukrainie, a szkoły niestety, ale jeszcze mus, muszą dopracować. Nie mamy jeszcze takiego wyposażenia jak w Polsce.
Na stoisku Geoparku Świętokrzyskiego, w zasadzie Stowarzyszenia Gmin Geopark Świętokrzyski, możemy zobaczyć piękne modele prehistorycznych zwierząt i skamieniałości związane ze stworzeniami, które żyły tutaj ponad sto sześćdziesiąt milionów lat temu, kiedy jeszcze ten obszar był zalany płytkim, tropikalnym morzem. Opowiadamy tutaj o tym, co się działo przed milionami lat, opowiadamy, jakie dzisiaj atrakcje geologiczne możemy znaleźć nie tylko na terenie miasta i gminy Morawica, ale również na terenie innych gmin wchodzących w skład Geoparku Świętokrzyskiego, który, warto to podkreślić, ma status Światowego Geoparku UNESCO.
No i oczywiście na koniec gwiazda wieczoru, zespół Fil. A wszystko tradycyjnie, tak jak każdego roku, kończymy pokazem sztucznych ogni.
Wszyscy głośno! Jak anioła głos usłyszałem ją, powiedziała patrz, tak to on na rozstaju dróg stoi dobry Bóg, on zawsze wskaże ci drogę. I chodź tu do mnie, poczuj się swobodnie przy mnie bądź, a przy mnie bądź. A teraz chodź tu do mnie, poczuj się swobodnie przy mnie bądź, a przy mnie bądź.
Dance rock and roll, baby, do białego rana. To jest nasza noc mała, nasze nuty. Pościeramy gardła, pościeramy nasze buty. Ta historia jednej nocy dzisiaj jest pisana. Dance rock and roll, baby, do białego rana.
Głośno!
Dance rock and roll, baby, do białego rana. Dance rock and roll, baby, do białego rana. Give me just another night. Give me just another kiss. Give me just another chance.